Sławomir Grabowski, Marek Nejman, Noc kota Filemona. Za oknem zapadał szybko jesienny zmrok. Zaraz też pociemniało w izbie i zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Po pierwsze, ktoś na kogoś wpadł. Po drugie, coś gwałtownie zniknęło. Po trzecie, coś się niespodziewanie pojawiło. A po czwarte... Po czwarte, dziadek zapalił wreszcie lampę i wszystko natychmiast się wyjaśniło. Ale zanim zobaczymy, co się wyjaśniło, musimy wiedzieć jeszcze coś. Dziadek, który zapalił lampę, mieszka razem z babcią w małym domku na wsi. Razem z nimi mieszkają dwa koty. Kocur Bonifacy, który z niejednego pieca chleb jadł i niejednej myszy na ogon nadepnął, oraz Filemon. Filemon nie jada chleba z żadnego pieca, tylko pije codziennie mleko z miski, a myszy to mu na razie uciekają. Po prostu Filemon jest jeszcze mały, ale jak dorośnie, to ho, ho. W zegarze mieszka sobie kukułka. I to już chyba wszyscy domownicy. Ale, ale, są także myszy, które mieszkają w mysich norach. Kiedy więc dziadek zapalił lampę, wszystko stało się bardzo proste. A było to tak. Najpierw dziadek wpadł na babcię, kiedy po ciemku szedł zapalić lampę. Potem zniknął kocur Bonifacy, bo jest czarny jak smoła i w ciemności go nie widać. A kto się pojawił? Oczywiście Filemon, bo jest on z kolei biały. Ot i cała tajemnica. Nikogo więc to całe zamieszanie nie zdziwiło z wyjątkiem Filemona. Ten to by tylko kręcił ze zdumienia głową i pytał, pytał, pytał. Bonifacy, zaczął więc swoje Filemon, czy ja w ciemności też jestem taki, jakby mnie nie było? Wprost przeciwnie, odparł Bonifacy, troszkę urażony, że ktoś ośmiela się z nim równać. A czy to dobrze, czy źle? Bardzo źle. A dlaczego? Dlaczego? Nic tylko dlaczego. Całe dnie słyszę albo dlaczego, albo po co. Zdenerwował się troszkę Bonifacy. Mój drogi, czy ty jesteś kotem czy myszą? Oczywiście, że jestem kotem. Mam dłuższy ogonek i wąsy. No i to ja powinienem polować na myszy, a nie one na mnie, wypalił jednym tchem Filemon. Właśnie, roześmiał się triumfalnie Bonifacy. A co upoluje biały kot, którego w nocy widzą nawet prawie ślepe myszy? Filemon zrobił bardzo nieszczęśliwą minę. Nic się nie martw, pocieszył go Bonifacy. Jeśli biały kot dobrze poluje, to właściwie... Właśnie, chlipnął Filemon. Ciągle obiecujesz, że nauczysz mnie polować i co? Zacznijmy od razu. Mój drogi, Bonifacy z trudem ukrył ziewanie. Wydaje mi się, że zaczniemy raczej od lekcji grzeczności. Zobacz.
Dziadek i babcia szykują się już do snu. Nie wypada harcować im pod nosem. A poza tym Bonifacy obrócił się do ściany i zamruczał pod wąsem. Poza tym chce mi się spać. Co poza tym? Wykrzyknął z nadzieją Filemon. Poza tym dobranoc, Filemonie. Filemon z urażoną miną zaczął się układać do snu. Ledwie jednak zamknął oczy, usłyszał głośne stękanie. To dziadek mocował się z butem, który ani rusz nie chciał mu zejść z nogi. Musiała babcia pospieszyć z pomocą. Złapała za but, pociągnęła raz, pociągnęła drugi, but został jej w rękach, ale dziadek jak długi przewrócił się na łóżko. Zgrzyt, trach, bach! Zajęczało łóżko. Drgnął Bonifacy na zapiecku, myśląc, że to myszy, i mruknął przez sen. Stękajcie sobie i jęczcie ile chcecie. Jutro i tak was wszystkie wyłapię. Zrobiło się cicho, a na dodatek jeszcze bardzo ciemno, ponieważ dziadek zgasił lampę. Im szybciej zasnę, tym prędzej będzie jutro, zamruczał sennie Filemon. A jutro Bonifacy nauczy mnie polować. Zgrzyt, bach, trach! Rozległo się nagle w ciszy. Co to było, Bonifacy? Zapytał Filemon. To oczywiście myszy, szczękają zębami ze strachu, zamruczał Bonifacy i dodał, żeby nie było wątpliwości. Ze strachu przede mną, rzecz jasna. Trach, bach, zgrzyt! Bonifacy i Filemon podskoczyli równocześnie na cztery łapy. Bezczelność tych myszy przekracza już granice kociej wytrzymałości, zawrzał oburzeniem Bonifacy. Jeszcze trochę, a dam im nauczkę. Bach, trach, zgrzyt! Dziadku! Babcia zerwała się z pościeli. Ktoś obcy po izbie chodzi. Żaden obcy, burknął dziadek. To deska w moim łóżku skrzypi. Na dowód tego dziadek przekręcił się z boku na bok. Zgrzyt, trach, bach! Deska już była tak stara, że nie pamiętała, jak ma skrzypieć i za każdym razem robiła to inaczej. Spróbuj, dziadku, zasnąć, poradziła babcia. Nie będziesz tak skrzypiał. Kiedy właśnie nie mogę, bo wciąż myślę o tej desce. Dziadek znów przewrócił się na łóżku. Zgrzyt, trach, bach! Ale psie życie, Bonifacy zazgrzytał zębami. Co też ja mówię, kocie życie znacznie gorsze, spać nie można. To może zapolujemy, ucieszył się Filemon. Bonifacy nic nie odpowiedział, tylko westchnął żałośnie, a potem zeskoczył z zapiecka. Tuż obok, niby dojrzała gruszka, spadł Filemon. Nie hałasuj na polowaniu, skarcił go Bonifacy. Właśnie wybiegła z norki mała myszka i niepomna niebezpieczeństwa zaczęła biegać wokół stołowej nogi.
Nawet nie wie, co ją czeka, szepnął zwycięsko Bonifacy. Uważaj, Filemonie, prężysz się do skoku i... Trach, bach, zgrzyt! Mysz oczywiście uciekła, ale za to wstał dziadek i zapalił lampę. Mam już dość tej deski, jęknął. Zaraz wymienię ją na inną. Wymienił dziadek deskę, a nasapał się przy tym nie mniej niż Bonifacy. Tyle, że Bonifacy sapał ze złości, bo spać nie mógł, a dziadek ze zmęczenia. Wreszcie wszystko było gotowe. Dziadek zgasił lampę i nastała cisza. Zachrapał dziadek. Pochrapywała cieniutko babcia. Kuku, kuku, kuku. Co pół godziny wrzeszczała jak opętana kukułka ze ściennego zegara. Mruczał przez sen Bonifacy. Jaka cudowna cisza! Rozmarzył się Filemon bliski snu, choć w izbie głośno było jak na jarmarku, na który co piątek jeździ babcia masło sprzedawać. A myszy w tym czasie harcowały sobie w najlepsze. Dobranoc, tempo przedszkolaki.